Siemano, tu ja. Yy, pokazuję coś takiego, bo moja bocja ześwirowała ze dwa albo trzy dni, już tak kurczę od godziny koło szesnastej się wyłania i do pory jedzenia tak krąży. Najpierw krążyła tam z tyłu w rogu, teraz krąży tutaj. Oj, sorry, nie wiem, co jej odbiło. Jest opcja, że może zmianę pogody odczuwa i no coś jej się poprzestawiało. Także to jest moja szalona bocja. Jak widać, wyrosły se. Druga gdzieś schowana pewnie siedzi, bo jej nie widać. Ale ta jedna, tak jak mówię, szaleje. To taka mała nowość. To na razie.